Jest już wieczór, wszyscy już tam robią swoje rzeczy. Matylda poszła spać, a maleństwo postanowiło rozgrywki przeprowadzić i z 15 minut już się tak tłucze z tą piłką, że to jest po prostu masakra. O, i widzicie, i takie pozy. I to, i tamto, i przeleci, i poleci. Zaraz muszę jej dać jeszcze jeść ostatni raz na noc, bo dzisiaj troszeczkę później wstałyśmy, więc wszystko później. No i dam jej później, może jutro też nam się uda te pół godzinki chociaż przeciągnąć. <laughs> Jaki puchaty tyłeczek. Oho. Także tak, dziewczyny. Film zaczynam wieczorem dnia poprzedniego. Mówię, muszę wam to pokazać. Mówię, Maty już się zabrała, już poszła, śpi. A ona mi asystowała przy kąpaniu. Cały czas taka jest, cały czas musi mieć człowieka koło siebie, żeby ktoś koło niej był. Tak sama szuka towarzystwa. I co, zamordowałaś już tą piłkę, Kokula? Koko? Zamordowałaś piłkę? Nie, morderstwo jeszcze trwa. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w niedzielę. Pada jak jasny kapelusz, czy była taka piękna, słoneczna pogoda, a dzisiaj leje, nie wiadomo za co się wziąć, ale powiem Wam, udało nam się trochę pospać do 8. Maniutek, o, już tu oczy ma duże, obserwuję. Zaraz muszę im dać tak zwane drugie śniadanie, a bardziej witaminki, zwłaszcza małej. No i Mati też coś się do tego załapie, no i muszę sobie wziąć jakieś śniadanie, bo no, <laughs> bo muszę sobie wziąć. Wiecie, co ja w ogóle gadam? Ty kobieto, pij tą kawę. Bo normalnie jeszcze się... Ale powiem wam, że dzisiaj będzie ciężki dzień, naprawdę. Patrząc na tą pogodę, na to wszystko. Jest... Ciśnienie to chyba w ogóle walnęło o podłogę. Także pijemy kawkę, ratujemy się czym możemy, a ja się biorę za... Muszę zaraz poodkurzać i podłogi przelecieć. Trochę, bo jest mokro, no i wiecie, dziewczyny w tą, w tamtą, w tą, w tamtą. Ale mówię już tak naprawdę minął tydzień i widać, że już się tak zadomowiła, już się tak nauczyły fajnie ze sobą funkcjonować jedna z drugą, także tak, a Matylda, mówię wam, taka starsza siostra, ona mi tak pomaga, jak idziemy na przykład na dwór i alpaki chodzą przed domem, to ona ją tak asekuruje, żeby tam nie doszła, bo Koko oczywiście, wiecie, jak to szczeniaczek, ona nie wie, o co chodzi i że to kopie, na przykład jak się złapie za nogę. No i ostatnio na przykład próbowała bardzo powąchać im nogi, no a Jeszcze Alwinowi czy Olkowi jakby powąchała te nogi, to spoko, ale jakby powąchała Klaksiowi, to uuu. Carne z carnym się tutaj... Klakson to jest załamany, on w ogóle jak popatrzył na nią, zrobił taką minę, jakby chciał powiedzieć, matka weź, następna. No, ale wczoraj kot za to. Ona usnęła i tak była do niego odwrócona tyłem, znaczy bokiem, plecami. A on tak zaczął ją wąchać, położył się koło niej, tak się wywalił i leżał. Ale coś go chyba tam jakiś impuls do głowy przyszedł, bo długo tak nie poleżał. Zabrał się i poszedł, no ale tak się tam do niej przymierzał. Mówię wam, z tego naszego kota to też można czasem boki zrywać. Dobra, działam. Działam, bo wczoraj nie gadałam do kamery, bo praktycznie nic nie nagrywałam, tylko wrzuciłam to, co miałam z piątku, a dzisiaj już mi się gęba nie zamyka. Kurde, czyżby to jakieś uzależnienie YouTube'owe? Nie, nie. Już po prostu przyzwyczajenie, że staję tutaj rano w tym miejscu i nawijam. Dobra, nie płucę zła, bo już chciałam, gdzie to ja chciałam się schylić i ten, i tak kochać. Ale nie ryzykuję jeszcze schylania, bo plecy jak bolały, tak bolą. Tylko tyle, że już chyba tabletka zaczyna działać, więc jakby trochę lepiej. I niech tak zostanie. Dobra, idę. Mamy małą awarię piłki. Piłka nam się wzięła i się zepsuła. I to nawet nie Koko, tylko ja rzuciłam jakoś tak mocniej. Palnęła o stół i się rozpadła. No pewnie by ją jeszcze złożył, bo widzę, że tu są jakieś uszczelki. Ale widzę, że taka połówka jej się bardziej podoba, więc normalnie jak miska na smaczki. No, ale masz nos jak klaun. <laughs> Mówię wam, przez tą pogodę, przez te moje plecy, jest taka kicha, nic nie porobisz, nie wyjdziesz na dwór, nawet żeby te psy tak porządnie, wiecie, wyszaleć. Tylko szybko sikuj do domu, bo przyszleje. Masakra. Jeszcze tak na szybko wam powiem odnośnie tych perfum. Tych czy tych jasno-różowych. Ola mi zdradziła taki patent, żeby dolewać do wody, do mycia, że tak ładnie pachnie i w ogóle. Słuchajcie, faktycznie i to pachnie. Jak się nawet po suszarce, to to pranie pachnie super. Ja ostatnio wstawiałam i tak w pracy siedzę, mówię, Jezu, jak coś ładnie pachnie. Faktycznie to. I ten jest bardziej intensywny, jak ten jasno-różowy, ale wiecie, co teraz robię? Moczę ścierki kuchenne, czy tam jakieś ręczniczki małe, czy coś. Nalewam trochę tego i rozwieszam to na grzejniki. Wiadomo, że tak schnie raz, że nawilża powietrze, patent stary jak świat.
Ale tak ładnie to uwalnia wtedy swój zapach, a zwłaszcza teraz, wiecie, jak dzisiaj taka zgnilizna na dworze, te psiury pójdą na dwór, to śmierdzi jak 150, nie? I ten. A właśnie te ścierki takie popowieszane, jedno, wiecie, w korytarzu, w przedpokoju, jedna w łazience i jedna na przykład tutaj na dole w salonie. Powiem wam, jak się wejdzie do domu, cały dom tak pachnie taką czystością, świeżością. Także lepiej to pachnie jak jakikolwiek, słuchajcie, zapach do domu. Troszkę tego na mokrą ścierkę rozwiesić, tak jakbyście ją chciały wysuszyć. Miodzio. Naprawdę miodzio. Także to jest póki co sztos. A, jeszcze właśnie nie wiem, czy mówiłam, ale Ola mówi, że ona do płynu Eden dodaje trochę tego, przez to ten płyn pachnie, no przez co to wszystko pachnie ładniej. Nie robiłam, ale kupiłam już płyn Eden i na pewno zrobię i na pewno będzie pachniało, bo skoro samo to pachnie, to nie ma opcji, żeby tak nie działało. A u nas już po tabletkach, po suplementach, koszyk psów, witaminki i tak dalej. No ale już zaliczone, także teraz chwila, chciałam powiedzieć relaksu, ale coś słabo to widzę, bo tu się wszyscy tak relaksują, że łopanie święci. Tu jest dopiero relaks. Także biorę się troszeczkę za ogarnianie chaty. Zaraz zobaczymy w zasadzie, co tu robić, bo nie mam pojęcia, znaczy nie mam pojęcia, mniej więcej mam. Mam fileta z kurczaka, mam indyka, mam łopatki, tak się zastanawiam, co tu zrobić na obiad, żeby było w miarę szybko i wiecie, jakoś tak, no nie do końca ze staniem w tych garach, więc albo zrobię makaron kaszę, jakiś sos z tym kurczakiem, no tak się właśnie zastanawiam, co tu machnąć, żeby było dobrze, no ale coś machnąć trzeba, także spoko loko. Na razie to muszę ten ten bałagan posprzątać, bo mi tu zaraz jakąś cenzurę dowalą. <sighs> Tak, no i muszę iść wypuścić koty. O! O! Tornado przeleciało. Pogoda po zbóju. A to mała patyczara. Przyjdzie siku zrobi i już za patykami, już chodzi, szuka patyka. Tylko zapomina, że jeszcze by trzeba było się załatwić dalej.
I taka mrzawka pada, wiecie co, szaro, buro, ponuro. O, konia nie ma, wiecie co, tak lało dzisiaj, ten koń biedny tak stał. Że wiem, że te konie no to tak stoją, ale zawsze mi tego Kuby szkoda, że w taką pogodę musi moknąć chłopak. A widzicie, jaka fajna zabawa? W takim błocku, szpatykiem najlepsiejszym. Jaka dumna, potem idzie niesie do domu takiego patyka. Dobra, babki, siczku i idziemy, bo zimno. Idziemy na kawkę. I może obiad wreszcie zjemy. Bo już które podejście robimy, nie? Co tak, Mati, stoisz? Ty byś poszła dalej, nie? Wiem, żebyś poszła, ja też. Ale nie dzisiaj, chodźmy. O. Co masz? Kokusia, co ty tam masz? Kokolinko, co tam masz? O, jaki patyk zaczepisty. Powiem wam tak. Calutki dzień pada. Czekajcie, te wycieraczki wyłączę, bo... To nie tak. A, bo tu się odwrotnie wyłącza. Boże. Przyjechałam właśnie po syna, bo czekam. Przyjedzie zaraz ze stolicy Dolnego Śląska pociągiem. A tak się je wyłącza. Sorry, o Jezu, jak was przybliżyłam. Drugie danie już mam zrobione. Makaron taki trochę ala chiński, tylko makaron normalny. I teraz jeszcze zupa jarzynowa mi się gotuje. Ale to już też jak przyjadę, to już będzie akurat. O, jakiś ruch się tu robi chyba. Dużo ludzi wraca do domu. Dobra, moi drodzy. Sytuacja aktualna jest taka, że jak wychodziłam, wszystkie piesy spały, koty też, alpaki niepocieszone, bo pada, siedzą w domu. Także takie buty z cholewami, powiem wam. Wiosno, gdzie jesteś? A wiecie, że my ostatnio widzieliśmy bociany? Normalnie dwa bociany chodziły po polu. Aż tak zwolniłam, bo mówię, kurde, czy to aby na pewno są bociany? Ale tak, normalnie, autentycznie bociany. Także albo jacyś samobójcy, albo może takie bociany, które nie odleciały na zimę. No bo nie chce mi się wierzyć, żeby już przyleciały bociany. No dajcie żeż spokój. Przecież to takie trochę nielogiczne, nie? No, bynajmniej dla mnie. Z ciepłych krajów wracać takie zimno? Nie, w życiu, w życiu. Jakbym była bocianem, to bym była bocianem ostatnim, który przyleciał, a pierwszym, który wyleciał. Dobra.
Towarzystwo usnęło na razie. Tu Matylda. Nie wiem, czy ją widać. Chyba kawałek ją widać. Koko śpi tam za stołem. Robiłam przed chwilą live'a na TikToku. Takiego, wiecie, ja tam czasami tak na pół godzinki robię do 40 minut. I wyobraźcie sobie, <laughs> że ja tej chińskiej platformy to w życiu nie zrozumiem. Miałam bluzę, tak jak byłam wcześniej ubrana, no przed chwilą widzieliście, nie będę wam pokazywać. Czyli miałam ten, nie bluzę, co ja gadam, sweterek rozpinany, no i tą moją bluzkę, nie, z dekoltem. Wiecie, że dostałam dwa ostrzeżenia za nagość i musiałam się rozłączyć, bo jakbym dostała trzecie ostrzeżenie, no to by mi konto poleciało. Musiałam się rozłączyć, założyć tą bluzę, no i już było okej. Ja mówię, te chińskie procesorki mają normalnie jakieś kuźwa oczy pozarastane i nie widzą. To nigdy tego nie zrozumiem. Niektórzy, jak to się mówi, dupami świecą na prawo i na lewo i jakoś nikomu nie przeszkadza, nie ma żadnych tych. A tu człowiek gada i to tak dość fajnie nam się rozmowa kleiła i... Ach, szkoda gadać, mówię wam. Robię sobie kawkę. Wyciągnęłam sobie już pudding. Mega mi wchodzi, bardzo go lubię. No i co? No i zaraz muszę iść trochę popracować przy komputerze, bo w poniedziałek, w środę robimy przedstawienie z naszymi podopiecznymi o alpakach i kotach. Muszę im tam iść trochę kostiumy poszykować, porobić. Część tam mam do zalaminowania i tak dalej, także muszę trochę <laughs> popracować. Chociaż powiem wam, że tak mi się chce, no ale muszę im zrobić jakieś fajne kostiumy. Takie, wiecie, z jajem, bo przykładają się bardzo do pracy, to muszę im tam trochę tak zrobić. Muszę trochę posprzątać w miarę możliwości, bo ja sprzątam tylko na wysokości takiej, na której się nie muszę schylać. Bo, a właśnie, miałam sobie, widzicie? Miałam sobie wziąć tabletkę, to zaraz sobie wezmę tabletkę, ale jeszcze za pamięci sobie zrobię ten, chciałam powiedzieć kalgon. <laughs> Nie kalgon, tylko co to jest? Kolagen. Dłuższe życie każdej pralki to kalgon. Może ja powinnam kalgon zacząć pić. To by mi nic nie rdzewiało i mi nie bolało.
Oj Boże, bije na dekielek, bije, no co <laughs> zrobić lepiej. Tak jak płakać, nie? Masakra jakaś. Powiem wam, że człowiek to ma normalnie głupią naturę. Tak dzisiaj sobie myślę, mówię tak, to bym zrobiła, to bym zrobiła, to bym zrobiła, ale taka zła, bo nie mogę się schylić. Ale jak mogłam się schylić, to tego nie zrobiłam, mi nie przeszkadzało, nie? Ale jak już nie mogę się schylić, to sama sobie tutaj wynajdujesz jakieś dziwne tematy. Boże, mózg ludzki. No ale co zrobisz, no mówię. Człowiek to jest dziwna instytucja. Tak było i tak będzie. Także tak, dziewczyny, powiem wam szczerze, na jutro mam obiad, bo zrobiłam tego makaronu dość dużo. Jak się dzisiaj do niego nie dosadzą. Mam jeszcze zupy pół garnka, to też będzie na jutro. Więc jutro kąpimy Matyldę. Bo muszę ją wykąpać, bo w środę ją zabieram ze sobą do pracy. W środę czy w czwartek? No mniejsza o większość w przyszłym tygodniu. Więc muszę dziewczynę wyczesać, wykąpać. No i co jeszcze? No i chyba tyle. Chyba tyle. Dobra, kawka mi się zrobiła. Idę pić. Jest tak, patrzę, znowu pada. Co za casy! Język wystawiasz? Komu wystawiasz język? A jak przed chwilą chrapała, aż Matylda się patrzyła, co się dzieje. I kto tak chrapie. Zmęczyło się dziecko. <laughs> Teraz śpi. O Jezu, jakie sapanie, dmuchanie. Ojej. Ucho padło. Oho, no nie wierzę. No nie wierzę, ale słuchajcie, to jest po prostu pies jakiś mega medialny. Ja tylko odpalam kamerę, ona już jest. Tak jak dzisiaj na tym live'ie na TikToku, dosłownie usiadłam sobie na podłodze w kąciku. Mam ten malutki statywik, co wam kiedyś pokazywałam, co zamawiałam u Chińczyka na Temu chyba, no nieważne, mniejsza o większość. Wsadzam tam telefon, wiecie, tak po cichaczu w rogu. Ona już jest. Ona już jest. Jak nie mi wisi na plecach, to znowu siedzi. Także powiem Wam szczerze, kupa śmiechu. Słuchajcie, ja już dzisiaj będę kończyć, ale jeżeli macie ochotę jutro o godzinie 19 na naszym profilu na TikToku Matylda i Matka, jeszcze się tak nazywa, wkrótce się chyba będzie nazywał Matylda i Koko, Matka <laughs> zostanie pogoniona. Ale tak zanim jeszcze zmienię tą nazwę, to się zastanawiam, chyba że Wy macie jakieś propozycje, jakby mógł się nazywać nasz profil, ale myślę, że Matylda i Koko, bo teraz nazywa się Matylda i... Dobra kobieto, do rzeczy. Boże, widzicie, ja to po prostu dzisiaj już... O 19 robimy tam krótkiego live'a, takiego 30-40 minut. Jeżeli macie ochotę tam zobaczyć nas na żywo, zapraszam Was bardzo serdecznie, będzie mi niezmiernie miło. A w dniu dzisiejszym, moi drodzy, człapię się do kompa, idę zmontować dla Was film, <laughs> idę się kąpać i się kładę, bo mi już normalnie plecy odpadają. Normalnie mówię Wam, jakaś makarena. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Do jutra, cześć, pa. Dziękuję Wam pięknie. Miłego dnia. A nie! Stop! Czekajcie! Miłego poniedziałku! Jezu, znowu zapomniałam. Nie dajcie się, pamiętajcie. Życzę Wam najlepszego poniedziałku w tym roku. Pa.